Czy wysiłek fizyczny jest wskazany u osób, które chorują na cukrzycę? Czy nie? Czy taki chory powinien się położyć i, i, i leżeć w łóżku?
Pacjenci często uważają, że są tak ciężko chorzy, że nie mogą się ruszać. Natomiast wysiłek fizyczny nie tylko jest wskazany, ale jest niezbędny w leczeniu cukrzycy. No tylko właśnie, okazuje się, że nie każdy rodzaj wysiłku fizycznego, dlatego że pacjenci z drugim typem cukrzycy to są często osoby, które mają już powikłania naczyniowe i trzeba ich kwalifikować do odpowiedniego wysiłku fizycznego. Czyli musimy zrobić na przykład próbę wysiłkową, ocenić, jaka jest wydolność pacjenta, do, do którego momentu możemy sobie pozwolić na forsowne ćwiczenie, tak żeby nie obciążyć serca, żeby nie doprowadzić do niedokrwienia. I do tego celu służą badania wykonywane przez naszą pani doktor kardiolog. Jest to próba wysiłkowa, pacjent jest kwalifikowany do rodzaju wysiłku fizycznego, a potem gama już jest ogromna, bo na przykład ćwiczenia w wodzie są rewelacyjne dla pacjentów otyłych z obciążonymi stawami. Stawy są odciążone, pacjenci lżej ćwiczą. Nordic walking to są typowe ćwiczenia terenowe. Jest to ekspozycja na słońce, pacjentowi podnosi się nastrój.
Czyli można uprawiać sport.
Trzeba uprawiać sport, jak najbardziej. Siłownia. Bardzo często mówi się, że pacjent z cukrzycą nie powinien chodzić na siłownię. Nie jest to prawdą. Chorzy z cukrzycą częściej mają osteoporozę, a ćwiczenia z obciążeniem powodują wzrost tkanki kostnej, czyli jak najbardziej siłownia jest tutaj wskazana, ale musimy wiedzieć, jaki jest limit tętna dla danego pacjenta, jakie obciążenie może być w związku z tym włączone, jak długi jest to wysiłek fizyczny, no i oczywiście odpowiednio to monitorować.
W klinice pod Tężniami jest taka siłownia.
Tak, mamy siłownię, na której zawsze jest obecny fizjoterapeuta, który dobiera odpowiedni sprzęt dla pacjenta. My też piszemy, które partie muszą być obciążone, czyli pacjenci z nadciśnieniem nie mogą obciążać partii mięśniowych powyżej przepony, ponieważ to bardzo obciąża serce i podnosi ciśnienie tętnicze. Natomiast lansujemy obciążenia partii poniżej przepony, bo to bardzo ładnie reguluje ciśnienie tętnicze, doprowadza do przekrwienia dużych grup mięśniowych i generalnie poprawia kondycję pacjenta.
Nordic Walking to z pewnością pacjenci spacerują w przepięknym parku, który jest tutaj.
Tak, wzdłuż tężni, w, w parku. O każdej porze roku właściwie można znaleźć coś ekstra. No, y, oczywiście są warunki pogodowe, które czasami dyskwalifikują nasze grupy z zajęć terenowych, ale są to y, dosyć rzadkie zjawiska pogodowe i wydaje się, że o każdej porze roku można znaleźć coś dla siebie w terenie.
No i basen, i basen, nie możemy zapomnieć.
Tak, mamy basen solankowy i basen słodkowodny.
Mhm.
Basen solankowy, no tutaj musimy sprawdzić, czy pacjent ma wyregulowane ciśnienie tętnicze, ponieważ solanka podnosi ciśnienie, ale rewelacyjnie działa na pacjentów, u których mamy problemy skórne, świetnie działa na pacjentów ze zmianami zwyrodnieniowymi, natomiast basen słodkowodny jest lansowany dla tych pacjentów, który, u których solanka jest przeciwwskazana, czyli właśnie głównie pacjenci z źle regulowanym ciśnieniem. Po pierwszych wstępnych ćwiczeniach, po weryfikacji leczenia farmakologicznego można ewentualnie później zaproponować basen solankowy.
A czy tacy pacjenci mogą korzystać również z basenu zewnętrznego, który jest Na zewnątrz, nawet chociażby zimą?
To jest największa frajda dla naszych pacjentów i jednocześnie my zawsze mówimy, że jeżeli pacjent jest dobrze wyrównany, jeżeli pacjent dużo się rusza, to jeżeli nawet w zimą wypływa na basen zewnętrzny, to nie grozi to infekcjami, a wręcz przeciwnie, hartuje naszych pacjentów.